W sekcji rozliczenia ustawienia firmy możliwa jest samodzielna edycja części danych firmowych. Samodzielnie można wprowadzić bądź zmienić numer rachunku bankowego, który wymagany jest do wyświetlenia na przykład na fakturze, podobnie jak numer B D O. W taki sam sposób można wprowadzić bądź zmienić dane kontaktowe naszego przedsiębiorstwa, takie jak numer telefonu oraz adres e-mail. Po zmianie wybieramy przycisk Zapisz. Zmiana części danych odnoszących się do danych rejestracyjnych naszej firmy możliwa jest wyłącznie po kontakcie z naszym działem obsługi klienta. Można tego dokonać, dzwoniąc na naszą infolinię, numer widoczny na ekranie, lub przesyłając zgłoszenie na wsparcie małpa storyous kropka com.